arhn.eu.
Cześć kochani, z tej strony Dark Archon i jak co miesiąc witam was w rozpakowaniu Arcade Blocka. I dla tych, którzy są z nami po raz pierwszy, Arcade Block to taka specjalna usługa, która w zamian za pieniążki wysyła nam co miesiąc pudełko pełne gadżetów związanych z grami wideo. Gadżety są losowe, nie wiadomo dokładnie, co znajdzie się w pudełku, każdego miesiąca są to inne gadżety, więc jest też taki mały element niespodzianki, jak rozpakowywanie prezentu pod choinką. Zawsze jest ten element ekscytacji. W tym miesiącu paczka jest o tyle wyjątkowa, że Arcade Block robił specjalną ankietę dla swoich użytkowników, gdzie można było wypełnić swoje własne zainteresowania i w ramach specjalnej akcji testowej wysyłają użytkownikom paczki na podstawie tej wypełnionej ankiety, tak żeby pokrywały się mniej więcej z zainteresowaniami. Jest to ciekawy eksperyment, zobaczymy, jak to wyjdzie w moim przypadku. Cóż, nie ma co przeciągać w takim razie. Pozwólcie, że ją otworzę, żeby była większa niespodzianka, to zrobię to tak, żebyście nie mogli zobaczyć całej zawartości. Słyszałem w komentarzach, że ludzi frustruje psucie trochę niespodzianki poprzez otwieranie pudełka w taki sposób, że każdy je widzi. Pierwszy element bardzo już mi się podoba. Widzę, że eksperyment na razie wydaje się bardzo fajny. Bluza Rock Band. Jest jakiś nadruk z tyłu. Rock Band Road Crew. Super sprawa. Rock Band to jest jedna z moich ulubionych serii gier. Sama bluza też wartość musi mieć całkiem nie najgorszą. Biorąc pod uwagę koszt paczki, paczka kosztuje bodajże $20. Bluza z Rock Banda oczywiście mam nadzieję w moim rozmiarze L. Taki rozmiar miałem zaznaczony w profilu Arcade Blocka. Jest bardzo fajny gadżet. Wrócimy do niego za chwilkę. Jestem bardzo ciekawy tym, co w pudełku znajduje się jeszcze. I zaglądamy. No proszę. Rock Band na PlayStation 2. Super sprawa, super gra. Uwielbiam Rock Bandy. Będę miał do kolekcji. Jest płytka, jest wszystko. Bardzo fajnie. Rock Band na PlayStation 2. Rock Band na PlayStation 2? Rock Band na PlayStation 2? I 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 Rock Band na PlayStation 2? Coś mam wrażenie, że ten system trochę nie działa jak należy. O co tu chodzi? Rock Band na PlayStation 2? I Rock Band na PlayStation 2? I Rock Band na PlayStation 2? I dla odmiany Rock Band na PlayStation 2? I Rock Band na PlayStation 2? I Rock Band na PlayStation 2?
I Rock Band na PlayStation 2. I Rock Band na PlayStation 2. Coś jeszcze? O, dla odmiany Rock Band na PlayStation 2. Super, paczka jest już chyba pusta. Tak, nic w środku już chyba nie ma. Chociaż nie, czekajcie, chyba zapomniałem jeszcze o jednym. Paczka roku. Polecam wszystkim Arcade Blocka. Moje marzenia zostały spełnione, zawsze chciałem mieć miliard rock bandów, teraz mam miliard rock bandów i nowego grunia. Super sprawa. Dzięki za oglądanie naszego rozpakowania Arcade Blocka. Zachęcam Was do oglądania nas co miesiąc. W przyszłym miesiącu rozpakujemy sobie kolejną paczkę. A na razie trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Mam nadzieję, że Was również odwiedzi błogosławieństwo miliona rock bandów. Trzymajcie się ciepło. Pa pa!